Znajdujemy się w otwartym gruncie, kwatera odmiany Polana, z której została zdjęta agrowłóknina 2 dni temu. No i tak jak to niestety bywa pod agrowłókniną, bujny wzrost chwastów w sprzyjających warunkach trochę plantację zachwaścił. Po prostu będzie musiała być i będzie musiała zostać odchwaszczona ręcznie. Innego wyjścia nie ma. Plantacja była przykryta agrowłókniną, dlatego że istniało podejrzenie zasadne, że rośliny są uszkodzone przez niskie temperatury w okresie zimy, a agrowłóknina pozwala roślinom szybciej się regenerować i wstymulować ten wzrost. No ale wracając do tematów związanych z ochroną. <clears throat> Poprzedni sezon był sezonem wybitnym z tego względu, że były wysokie temperatury, więc w związku z tym mieliśmy do czynienia, to chyba się mówi, z epidemicznym <laughs> wystąpieniem przędziorka chmielowca, który na plantacjach niechronionych na jednym liściu osiągał populację rzędu blisko 1000 sztuk, co sobie trudno wyobrazić, ale naprawdę takie liście bywały. No i w związku z tym trzeba było przedsięwziąć inne środki niż zazwyczaj.
To, co testowaliśmy wspólnie w roku ubiegłym na tych plantacjach i co się sprawdziło w kilku, już na innych plantacjach produkcyjnych również, to program ochrony. I tu nie mówimy o stosowaniu jednego akarycydu, ale programu ochrony opartego na różnych substancjach aktywnych o różnym sposobie działania. I możemy teraz powiedzieć, że sprawdziły się w praktyce programy oparte na Envidorze, w programach z Siltakiem i ze środkami opartymi na abamektynie. W zależności od nasilenia presji, w tych ekstremalnych sytuacjach oczywiście to musiały być minimum 3 zabiegi. Jak będzie w tym roku, to czas pokaże i rozwój przędziorków i pogoda. Wiadomo, że im wyższe temperatury, tym tempo rozwoju populacji szkodników jest szybsze. Ważne jest, że w takim programie opartym na Envidorze, Siltaku i abamektynie mamy 3 różne sposoby działania. Czyli z jednej strony bardzo dobra strategia antyodpornościowa, a z drugiej strony możliwość uchwycenia szkodników w różnych ich stadiach rozwojowych. Przypominam, że Envidor jest środkiem, który bardzo dobrze działa na jaja i formy młode stadia rozwojowe przędziorków. Trochę wolniej i słabiej działa na formy dorosłe, ale w przypadku samic na przykład ogranicza ich zdolność do składania jaj, czyli kolejne pokolenie będzie populacja będzie mniejsza. Z kolei takie środki jak Siltac, który działa mechanicznie, kontaktowo, czy abamektyna są substancjami, które działają lepiej na dorosłe stadia. W ten sposób uzupełniamy mechanizmy działania tych środków i długofalowo mamy dobry efekt ochrony. Warunek, żeby ochronę rozpocząć naprawdę na początku rozwoju populacji, a nie wtedy, kiedy mamy sytuację, tak jak w ubiegłym roku dochodziło do kilkudziesięciu czy kilkuset sztuk na jednym liściu, bo wtedy najlepsze programy, nawet jeżeli będą skuteczne w 90%, to po kilku tygodniach mamy znowu gigantyczne nasilenie szkodnika i zaczynamy walkę od nowa. Dlatego kluczowy będzie moment, prawdopodobnie trzecia dekada maja lub początek czerwca, kiedy tą ochronę w większości regionów w Polsce trzeba będzie rozpocząć i odpowiednio rotować te środki, czyli Envidor, Siltac i środki oparte na abamektynie. To się sprawdziło w roku ubiegłym, myślę, że w tym roku również to potwierdzimy. Z gamy środków firmy Bayer to, co w tej chwili możemy zaoferować plantatorom malin, to oczywiście fungicyd Zato do zwalczania zamierania pędów maliny i rdzy na malinie. Nasz insektycyd Calypso, który jest insektycydem o szerokim spektrum zwalczanych szkodników. Wspomniany przed chwilą akarycyd Envidor, który służy do zwalczania przędziorków. Wykazuje również uboczne działanie na inne drobne roztocza, które się mogą między innymi na malinie pojawić. Z grupy preparatów opartych na pyretroidach mamy Patriot i czekamy na rozszerzenie rejestracji, skopiowania gdyby rejestracji Patriotu dla Decisu. No, myślę, że standardem stosowanym od wielu lat, zwłaszcza w trakcie zbiorów, jest fungicyd Teldor, który ma tą zaletę, że ma tylko jeden dzień karencji i w programach, dobrych programach zwalczania szarej pleśni, zamierania pędów od wielu lat ma dobrą pozycję. Może niektórzy plantatorzy w ostatnich latach o Teldorze trochę zapomnieli, ale chciałbym zwrócić uwagę, że oprócz tego, że on dobrze działa na choroby grzybowe, on także wpływa dobrze na trwałość, jędrność owoców, co było już wiele lat temu potwierdzone. Myślę, że warto sobie o tym efekcie przypomnieć i budując programy ochrony wpleść Teldor. I pamiętajmy o tym, że jest to jedyny środek zawierający tą substancję aktywną, czyli mamy dobry środek do rotacji z innymi grupami chemicznymi, żeby budować dobry program ochrony w ramach strategii antyodpornościowych. Czekamy na rozszerzenie Luny Sensation. Czy będzie to na ten sezon? Trudno mi w tym momencie powiedzieć. Jeżeli tylko taka informacja się pojawi, będziemy plantatorów informować, ale w tym momencie Luna Sensation w Polsce jest w trakcie oceny, jeśli chodzi o rejestrację w malinach.
W najbliższym czasie na plantacji malin jesiennych trzeba zwrócić uwagę oczywiście na rdzę maliny. Pojawiają się pierwsze objawy. W niektórych rejonach kraju jest ich więcej, w niektórych jest mniej.
Szukamy ich na dolnych liściach, tuż przy gruncie. Tam zazwyczaj pojawiają się pierwsze zarodniki grzyba. Poza tym trzeba zwrócić uwagę na szkodniki, a więc na zwójki, które w tej chwili pojawiają się na malinach odmian powtarzających owocowanie. Warto zrobić lustrację w czasie kwitnienia pod kątem obecności mszyc, o których zawsze zapominamy, a które są wektorem przenoszącym wirusy. Na plantacjach malin letnich warto, jeśli ktoś ma zwłaszcza odmianę Glen Ample, warto przeanalizować sytuację z poprzedniego sezonu, czy występował szpeciel przebarwiacz malinowy. Jeśli występował, to przy okazji zwalczania przędziorka akurat w tej fazie przed kwitnieniem dobrym rozwiązaniem jest zastosowanie Envidoru, który będzie ograniczał szpeciela. I w tym momencie staje się to bardzo istotny i ważny zabieg, z tego względu, że później nie będzie już możliwości wykonania takiego zabiegu.